I'll tell you what's gonna happen much faster than you might imagine is that we're going to become a billion dollar company.
Ale powiem wam, co stanie się znacznie szybciej. Możecie sobie wyobrazić, zostaniemy firmą miliardowej wartości.
And some of you, especially the people newer to our company, you might find that hard to believe.
Jeśli ktoś z was, zwłaszcza nowi w tej firmie, nie są zbyt skłonni w to uwierzyć, możecie pomyśleć, że to dość zuchwały cel.
You think, you know, that's, that's a pretty outrageous, outrageous goal.
Ale gdybyście naprawdę poświęcili na to więcej czasu i przestudiowali firmy, które osiągnęły podobny poziom sukcesu, to przekonalibyście się, że to wręcz rzadka sytuacja, że osiąga go firma wprowadzająca absolutnie nowy produkt lub segment produktów.
If you've really taken the time and you've studied companies that have achieved that level of success, what you found is that it's rare that a company that invents a brand new product or introduces into a brand new product segment has that type of success.
Znacznie częściej firmy osiągające taki poziom mega sukcesu to firmy wchodzące na rynek, który już jest bardzo szeroki, a także niezwykle konkurencyjny.
It's more common you see these companies achieve this mega success is companies that enter an industry that's already very, very large, also very competitive.
Robią coś odrobinę inaczej i wycinają dla siebie maleńki kawałek z tego naprawdę wielkiego tortu.
They do something just a little bit different, and they carve out a small little piece of a really big pie, and with that small little piece, they are become over a billion dollar a year company.
I ten właśnie mały kawałeczek pozwala im osiągnąć poziom miliarda dochodów rocznie.
A great example of that is Cheesecake Factory.
Wspaniałym tego przykładem jest Cheesecake Factory.
I mean, we all know how competitive, how big the restaurant business is.
Wszyscy przecież wiemy, jak ogromnym i jak konkurencyjnym biznesem jest branża restauracyjna.
Cheesecake Factory, they're not doing something that much different than everybody else.
Cheesecake Factory nie robi przecież nic tak bardzo odmiennego niż reszta.
They're doing things just a little bit different.
Robią to tylko odrobinę inaczej i odnoszą dziś super sukcesy w biznesie.
They, they are a huge success in business today. One of my favorite examples is Starbucks.
Ale moim ulubionym przykładem jest Starbucks.
I mean, how long has the coffee industry been around, and how big is the coffee industry?
Jak długo przecież działa branża kawowa i jak wielka jest to dziedzina?
Okay, I mean, how many companies sell coffee?
Ile firm w ogóle sprzedaje kawę? Starbucks, robiąc to tylko odrobinkę inaczej, uszczknął swój kawałek i jest dziś firmą multimiliardowej wartości.
Starbucks, doing it just a little bit different, carved out their piece, and now they're a multi-billion dollar company. And I got a little demonstration that I want to show you that I think is kind of fun.
Chciałem wam coś teraz pokazać. Myślę, że się wam spodoba.
The, uh, the coffee industry is a hundred billion dollars.
Branża kawowa warta jest setki miliardów dolarów.
So a hundred billion dollars every year is spent around the world on coffee.
Setki miliardów dolarów wydawane jest każdego roku na świecie, aby kupić kawę.
Each one of these gumballs represents one billion in annual sales.
Każda z tych gumowych piłek reprezentuje miliard dolarów rocznej sprzedaży. Mamy tutaj sto piłeczek.
There's a hundred gumballs in here. This is the coffee industry.
To jest branża kawowa.
So Starbucks, if they want to, let's say they're brand new and they're starting out, and they've got this goal to become a billion dollar company, they need to carve out one percent of that pie.
Powiedzmy, że Starbucks to całkiem nowa firma, która stawia sobie za cel osiągnąć pułap miliarda dolarów. Potrzebując więc zdobyć jeden procent tego tortu.
So they would need to have this much of that pie, one percent.
Wystarczy im więc taka część. jeden procent.
So it's really, you know, a small percentage of this overall pie.
Jest to więc naprawdę niewielki fragmencik całego tortu.
They've been more successful than that.
Osiągnęli jednak większy sukces. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Three, four, five, six, seven, eight.
Zarabiają około ośmiu miliardów dolarów rocznie.
They do about eight billion in sales.
To już dość pokaźny kawałek całej światowej sprzedaży kawy.
That's a pretty significant portion of the entire worldwide global sales of coffee.
Branża suplementów i zdrowego odżywiania ma wartość dwieście dwadzieścia sześć miliardów dolarów.
The nutrition industry is two hundred twenty-six billion every year on nutrition.
Tyle wydaje się rocznie na suplementy, więc ponownie każda z tych piłek ma wartość miliarda dolarów.
So again, each one of these gumballs represents a billion in sales.
A więc tutaj mamy branżę kawową, a tu branżę zdrowego odżywiania.
Here's the coffee industry. Here's the nutrition industry. And by the way, you may not know this or not, but over half of all the network marketing companies on the planet today are nutrition companies.
Tak przy okazji, może to wiecie albo nie, ale ponad połowa wszystkich firm z branży sprzedaży bezpośredniej działających dziś na świecie to firmy z branży zdrowego odżywiania.
Now let's talk about the travel industry.
Pomówmy o branży turystycznej.
Need a bigger base here.
Tutaj potrzebujemy większego naczynia.
All right, here's the travel industry.
Oto branża turystyczna.
It's pretty impressive, right?
Robi wrażenie, co?
Well, it doesn't stop there.
Ale to jeszcze nie koniec.
That's pretty big, right?
Sporo, prawda?
There's more.
Będzie więcej.
But wait, there's more.
Czekajcie, będzie jeszcze więcej.
And one more.
I jeszcze jeden.
All right. So here's coffee.
Więc tu mamy kawę, tutaj suplementy, całą branżę zdrowego odżywiania, a tu podróże.
Here's nutrition, the entire nutrition industry. Here's travel. Travel industry is seven trillion dollars every year spent on travel.
Branża turystyczna to siedem bilionów dolarów wartości każdego roku.
And they also say that the travel industry is gonna grow from seven trillion dollars, fifteen trillion dollars over the next decade.
Ale mówi się, że branża ta wzrośnie z siedmiu do trzynastu bilionów w ciągu kolejnej dekady. Zdrowe odżywianie i podróże.
Nutrition and travel.
Ponad połowa firm networkowych działa w branży zdrowego odżywiania.
Over half of all the network marketing companies that are out there, those they're nutrition companies. And by the top experts' estimate, there's probably at least three to five thousand nutrition network marketing companies out there today.
A najlepsi eksperci szacują, że istnieje obecnie trzy do pięciu tysięcy firm w marketingu sieciowym zajmującym się odżywianiem.
Now let's play the numbers down a bit.
Pobawmy się trochę liczbami.
Let's say it's not three to five thousand companies.
Powiedzmy, że to nie trzy do pięciu, ale dwa tysiące takich firm w branży zdrowego odżywiania, firm prowadzących marketing sieciowy.
Let's say it's only two thousand nutrition network marketing companies. And then let's also say that of the two hundred twenty-six billion dollars, let's say that thirty percent of that two hundred twenty-six billion dollars is represented by network marketing.
Powiedzmy też, że z tych dwustu dwudziestu sześciu miliardów trzydzieści procent to część, za którą odpowiadają firmy zajmujące się marketingiem sieciowym.
Because we know nutrition is sold by a lot of other things other than network marketing.
Wiemy przecież, że w branży odżywiania działa mnóstwo innych rodzajów działalności niż tylko networkowa, to znaczy direct mail, reklamy telewizyjne, radiowe, handel detaliczny.
I mean, direct mail, television commercials, radio commercials, uh, retail, Sam's, Walmart's, uh, all the grocery stores, G N C, Vitamin World, Whole Foods.
Sam's, Walmart, wszystkie sklepy spożywcze, G N C, Vitamin World, Whole Foods.
I mean, you can buy nutrition just about anywhere, right?
Przecież zdrową żywność i suplementy można kupić absolutnie wszędzie.
Okay. But let's say of this two hundred twenty-six billion dollar pie, that thirty percent of it was represented by network marketing.
Powiedzmy jednak, że z tego tortu o wartości dwustu dwudziestu sześciu miliardów dolarów trzydzieści procent to byłby marketing sieciowy.
That'd be about a third of this. It would be sixty-eight billion, or about sixty-eight of these gumballs.
To oznacza, że około jednej trzeciej tego, czyli jakieś sześćdziesiąt osiem miliardów albo sześćdziesiąt osiem tych piłeczek.
So of the two thousand nutrition network marketing companies that are out there, they're all competing for that same sixty-eight gumballs, right?
A zatem spośród tych dwóch tysięcy firm networkowych z branży zdrowego odżywiania na rynku wszystkie walczą właśnie tylko o te same sześćdziesiąt osiem piłeczek, prawda?
That same sixty-eight billion is what they're all competing for, those two thousand.
O te same sześćdziesiąt osiem miliardów walczy aż dwa tysiące firm.
Now, if those two thousand were all equal, that would represent thirty million in annual sales per company, okay, which is pretty significant by most people's standards.
A więc gdyby te dwa tysiące firm było równej wielkości, to ich dochód wynosiłby około trzydzieści milionów dolarów na firmę, czyli całkiem niemało według standardów większości ludzi.
I mean, we did a lot more than that our second year in business, but we're not typical.
Zarobilibyśmy znacznie więcej już w naszym drugim roku działalności, ale nie jesteśmy typowi.
Let's say they're all doing thirty million, getting their equal share, thirty million a year in sales.
Powiedzmy, że wszystkie firmy zarabiają trzydzieści milionów, porówno, trzydzieści milionów rocznej sprzedaży.
Now, let's compare that to the travel industry.
Porównajmy to teraz do branży turystycznej i sprowadźmy te liczby do zupełnego absurdu.
And let's really take these numbers down to ridiculous. Let's not say that network marketing is gonna capture thirty percent of this.
Przyjmijmy, że marketing sieciowy zdobędzie nie trzydzieści procent tego rynku, ale tylko jeden procent.
Let's say that network marketing captured one percent of this.
Oznacza to, że nasz tort ma wartość siedemdziesięciu miliardów.
That would be seventy billion in the pie.
I jest tylko kilka innych firm prowadzących marketing sieciowy w branży turystycznej, o których w ogóle wiemy.
And there's only a few other travel network marketing companies that we even know about. But let's say there's ten around the world.
Przyjmijmy jednak, że jest ich dziesięć na świecie.
So you got ten all competing over seventy billion dollars.
A więc dziesięć firm rywalizujących o siedemdziesiąt miliardów dolarów.
And if each of those companies equally gained their share, it wouldn't be thirty million a year.
A jeśli każda wywalczy równy udział, osiągnie nie trzydzieści milionów rocznie, ale siedem miliardów rocznie.
It would be seven billion a year.
siedem miliardów rocznie.
seven billion a year. Another way of looking at these numbers is that if you, let's say that you knew uh, that the very best way for you to achieve your financial dreams and your financial goals is to team up with a network marketing company, and there's two companies that you really like.
Można spojrzeć na te liczby jeszcze w inny sposób. Powiedzmy, że wiesz, że najlepszy sposób, aby spełnić swoje marzenia i zrealizować cele pod względem finansowym, to współpraca z firmą marketingu sieciowego i są tylko dwie firmy, które naprawdę lubisz.
One of them's a nutrition company, and one of them's a travel company.
Jedna to firma zajmująca się zdrowym odżywianiem, a druga podróżami.
And let's say those companies are equal in every way.
Przyjmijmy, że te firmy są jednakowe pod każdym względem, a jedyną różnicą są te właśnie liczby, które wam przed chwilą przedstawiłem.
Okay, the only difference that we're gonna talk about is the numbers that I just shared with you right here. If you were to pick the travel company instead of the nutrition company, you would have a six hundred twenty thousand percent greater chance of picking the right company just by picking travel.
Jeśli wybierzesz firmę turystyczną zamiast firmy zdrowego odżywiania, masz o sześćset dwadzieścia tysięcy procent większą szansę, że dokonałeś słusznego wyboru. Tylko dlatego, że wybrałeś turystykę.
Who likes those odds?
Komu podoba się takie prawdopodobieństwo?
Tell me there's not an opportunity to do some mind-blowing things on a global scale in the years ahead.
Powiedzcie, czy nie jest to okazja, aby osiągnąć niewyobrażalny sukces w skali globalnej w najbliższych latach.
I am absolutely certain in my heart.
Jestem o tym szczerze, absolutnie przekonany.
I have never been more sure of anything in my life.
Nigdy w życiu nie byłem czegoś bardziej pewien.
I know this with every fiber in my being.
Wie to każda komórka w moim ciele.